Dlatego Carla Fernandez, wznosząca gwiazda dla tych najmłodszych. Bad Boys Blue, nie będę mówił swojego rocznika, bardziej pode mnie i pod moich znajomych. Także będziemy mieć dwie różne epoki, ale które zespolimy w jedną całość i naprawdę będzie się działo. Zapraszam serdecznie wszystkich.
Więcej takich informacji znajdziesz w portalu hejmielec.pl, który codziennie czyta 20 tysięcy osób.
Dzień dobry Mielec, hej Mielec, a dokładnie dzień dobry Przecław, bo jesteśmy na terenie zamku w Przecławiu z burmistrzem gminy i miasta Przecław Maciejem Mimioło. Dzień dobry, panie burmistrzu.
Witam panie redaktorze, witam szanownych państwa.
Szanowni Państwo, okazja do tej rozmowy kapitalna, bo tu dzisiaj na tej polanie łące pod zamkiem 15-lecie nadania praw miejskich dla miasta Przecławia. Minęło to bardzo szybko, atrakcje bardzo duże, bo od 15 impreza, o 17 oficjalne otwarcie i szczególni goście. Kogo się spodziewamy?
Panie redaktorze, tak jest. Dzisiaj uroczystość 15-lecia odzyskania praw miejskich. Jak widzimy, jeszcze na roboczo, ale już wszystko prawie dopięte na ostatni guzik. Serdecznie państwa zapraszam. Start, tak jak tu pan redaktor powiedział, 15:00. Jest to strefa zabaw dla dzieci. O 17:00 oficjalne otwarcie. 18:00 przemówienia zaproszonych gości. 19:30 Carla Fernandez. 21:30 Bad Boys Blue. Szanowni Państwo, będzie się działo. Później pokaz laserowy. A na samym końcu, szanowni państwo, niespodzianka, czyli co? Dyskoteka z DJ-em. Zapraszam serdecznie.
No i panie burmistrzu, po kolei. Wśród zaproszonych gości najważniejszy element tej imprezy, taki oficjalny. Kogo pan tutaj się dzisiaj spodziewa? I jakich słów spodziewa się pan usłyszeć?
Znaczy zaproszonych gości wiadome, no to parlamentarzyści z regionu podkarpackiego, wojewoda, radni różnego szczebla, czy to wojewódzcy, powiatowi, czy gminni, starosta powiatu mieleckiego. No wszystkie osoby, które związane są z samorządem, czy to gminnym, wojewódzkim, czy powiatowym.
Nim na scenie największe gwiazdy, to te lokalne gwiazdy, bo dwie formacje z Domu Kultury w Przecławiu, dwie formacje orkiestrowe. Musi pan być dumny z tych grup, na przykład Orkiestry Młodych Bębniarzy.
Tak jest, o godzinie 17, szanowni państwo, zapraszam właśnie na te największe lokalne gwiazdy, które naprawdę już grają na bardzo wysokim poziomie. Jest to młodzieżowa orkiestra, także i bębniarze, których jak słyszę, to mam ciarki na plecach.
No i mamy dwie gwiazdy. Carla Fernandez, wschodząca gwiazda tak naprawdę polskiej sceny. No i kultowa formacja Bad Boys Blue w postaci frontmana tej formacji. Ciekawy dobór artystyczny.
Panie redaktorze, chodziło mi o imprezę pod hasłem Łączymy pokolenia. Dlatego Carla Fernandez, wznosząca gwiazda dla tych najmłodszych. Bad Boys Blue, nie będę mówił swojego rocznika, bardziej pode mnie i pod moich znajomych. Także będziemy mieć dwie różne epoki, ale które zespolimy w jedną całość i naprawdę będzie się działo. Zapraszam serdecznie wszystkich.
To wiemy, że Przecław może się szczycić kulturą, a z czego dzisiaj, 15 lat po nadaniu praw miejskich, może być jeszcze dumny Przecław.
Tak, szanowni państwo, jak państwo widzą, Gdzie ta impreza będzie się odbywać? Jest to teren zamkowo-pałacowy na pięknej polanie tutaj przed zamkiem, gdzie przez ostatnie lata nie było tutaj żadnych imprez, dlatego z nowym właścicielem naprawdę współpracujemy jako gmina bardzo dobrze i chcemy promować ten nasz zamek, który naprawdę jest przepiękną perełką gminy Przecław.
Mamy rok też, od kiedy pan, rok z lekkim tam hakiem, od kiedy pan jest burmistrzem. Co dobrego w tym czasie w gminie się wydarzyło?
Znaczy, panie redaktorze, rok jak burmistrzem, ale praktycznie 30 lat jestem związany z samorządem, 20 parę lat pracy w urzędzie, także naprawdę wszystkie sprawy są mi bardzo bliskie. Jesteśmy na etapie bardzo wielu różnych inicjatyw, projektów, ale może to nie tutaj i nie teraz, dlatego bardziej skupiłbym się na tym wydarzeniu, które tutaj jest i naprawdę zachęcam. Będzie się działo, proszę państwa, zobaczycie, takiej imprezy w Przecławiu jeszcze nie było.
I zobaczymy, bo tak, za naszymi plecami, szanowni państwo, jak widać, duża scena, dużo sprzętu, to znaczy, że będzie duża impreza. Tu startują próby przed największymi wydarzeniami wieczornymi. Zapraszamy do Przecławia, na zamek w Przecławiu. Tutaj wejście na teren od strony mostu na Wisłoce, od Tuszymy czy od Domu Kultury w Przecławiu. Proszę mnie poprawić, jeśli się mylę, darmowa komunikacja, bo tam te parkingi dla nas wszystkich są przygotowane.
Tak. Wszystko się zgadza, panie redaktorze. Autobusy dowożą z parkingów koło Cezara i koło Biedronki, dlatego że tam mamy bardzo dużo miejsc. Będą bardzo często kursować, będą zresztą tam wywieszone tabliczki. Drugie autobusy spod Domu Kultury, bo tam też jest bardzo duży parking. A tak też jeszcze, szanowni państwo, proszę wejść sobie na stronę gminy, stronę Domu Kultury. Wszelkie linki są tam udostępnione, pineski, parkingi. Naprawdę jest to wszystko pokazane, tylko troszkę sposobu i będziecie państwo wiedzieć, jak tutaj do nas dotrzeć.
Zapraszamy więc do Przecławia, na media społecznościowe gminy Przecław, Domu Kultury w Przecławiu i oczywiście do hej.mielec.pl. Dziękuję za rozmowę.
Dziękuję bardzo serdecznie, jeszcze raz zapraszam.
Więcej takich informacji znajdziesz w portalu hejmielec.pl, który codziennie czyta 20 tysięcy osób. Masz ciekawą wiadomość lub jesteś zainteresowany reklamą? Zadzwoń lub napisz. Szukaj Hej Mielec też w mediach społecznościowych.